Mamy do rozwiązania następującą nierówność. 2 razy x odjąć 1 minus 3 razy x odjąć 2 i to jest mniejsze od 6. Najpierw musimy uporządkować lewą stronę tej nierówności, czyli każdy z tych nawiasów wymnożyć kolejno przez 2, a później przez minus 3. No to tak, 2 razy x to jest 2x, 2 razy minus 1 to minus 2. Minus 3 razy x to jest minus 3x, minus 3 razy minus 2 to jest plus 6. I to ma być mniejsze od 6. Ok. Redukujemy wyrazy podobne po lewej stronie, czyli mamy 2x minus 3x to jest minus x. I tak się zastanawiam, jak tu mam szóstkę i tu mam szóstkę, to wiecie co? Tą szóstkę od razu odejmę tutaj obustronnie. Wtedy ona się zredukuje do zera. I teraz jeszcze raz. 2x minus 3x to jest minus x, minus 2 i to jest mniejsze od 0. Następnie dwójkę przenoszę na prawą stronę. Po lewej zostawiam minus x, a po prawej mamy plus 2. Teraz muszę pozbyć się tego minusa, czyli dzielę obustronnie tę nierówność przez minus 1. Otrzymuję x. Uwaga, dzielę przez minus, czyli muszę obrócić ten znak. I mamy coś takiego. Następnie rysujemy sobie pod spodem oś. Na tej osi zaznaczymy rozwiązania naszej nierówności. Tu gdzieś będę miał minus dwójkę. Mam oś x, bo taka jest niewiadoma. I teraz tak, nad minus dwójką zaznaczam kółeczko niezamalowane, ponieważ mamy tylko znaczek większe. Jakbyśmy mieli większe równe, to wtedy musielibyśmy zamalować kółeczko. Tutaj tak nie mamy, więc pozostawiamy to kółeczko niezamalowane. No i znak nierówności pokazuje nam, że musimy poruszać się w prawo z liczbami. Tak? Czyli zaznaczamy wszystkie liczby na prawo od minus dwójki. No i teraz pod spodem jako rozwiązanie naszej nierówności musimy podać przedział. To będzie przedział od minus 2, lewostronnie otwarty przedział, ze względu na to, że minus dwójka nie jest rozwiązaniem tej nierówności. Ponadto możemy zapamiętać, że jeśli zastosowaliśmy kółeczko otwarte nad liczbą, czy niezamalowane, to wtedy musimy zastosować też nawias okrągły. No i dalej idziemy do plus nieskończoności.